Cześć kochani, jak mija niedziela, jak po wczorajszych Andrzejkach, piszcie komentarz. Ja byłam wczoraj na jarmarku w Katowicach, puszczę Wam dzisiaj taką małą część tego, co tam wczoraj się działo. A dzisiaj zapraszam Was na przegląd do Action, ale to później i teraz do Carrefoura. Zobaczycie bardzo dużo fajnych dekoracji świątecznych, ale i też cudowną zastawę. Będą też kubki świąteczne, figurki. Oglądajcie, bo naprawdę na końcu petarda nowości takie świąteczne w Carrefourze do kuchni. Tu macie już fajne, zobaczcie, domki za 50 zł podświetlane LEDem. Mniejsze są za 40 zł. Powiem Wam, że naprawdę bardzo ładnie wykonane. Podoba mi się to, że co roku w Action. <laughs> Ja już myślę o Action, w Carrefourze znajdę fajne rzeczy. Te choineczki podobne były bodajże w Dealzie. Tutaj są tańsze i te chyba mi się bardziej podobają, 13 zł. W Carrefourze również znajdziecie przeróżne skrzaty, Mikołaje. Zobaczcie, ile tego jest. Choinki malutkie, duże, te duże 35. Tutaj takie z nogami wiszącymi 23. Bardzo ładne mają te czapki, takie a la futerko, ptaszki 20. Naprawdę bardzo przyjemne. Ptaszki wyglądają tak. Choinki, zobaczcie jakie choinki, 15 zł. To są te, które tutaj są tak właśnie ośnieżone białym śniegiem, ale jeszcze były z brokatu złotego. Cudowne bombki. Te bombki są po prostu przepiękne, szklane. Co roku zachwycam się, bo one nie dość, że są duże, to jeszcze zobaczcie, jak ładnie wykonane. Lecimy dalej. Co my tu jeszcze znajdziemy? Małe kule, duże kule 48, małe 80. Tutaj są też szklane świeczniki. Nie było cen, no przepraszam. 13 zł takie szklane choineczki, renifery. Zobaczcie, do miasteczka nawet są za 35 takie zestawy i ten mi się podoba, bo jest drzewo, huśtawka, coś innego niż zwykłe domki. Ostatnio kupiłam właśnie w Action tę dwójkę chłopców, co tam przy choince robią niby bałwanka, ale te z choinką fajne. Kalendarz adwentowy 25 zł. Następne te figurki z tymi nogami, co wiszą, piękne. Choinki srebrne 30 zł, reniferki 13, świeczki choinki 13. Tutaj macie reniferka 13. No i tu jest czerwono, tu jest tego mnóstwo. Nie ma tutaj ceny, ale bardzo fajna jest skrzynka na listy. U góry jest taki bałwanek z choineczką, fajnie wykonane. I to pasuje też do miasteczka świątecznego. Ja kurczę, nie kupiłam, a miałam kupić, widzicie. Kolejne elfy. Zachwycałam się nimi w Pepco, bo w Pepco jeszcze można było kupić ubranka do tych elfów. Te są troszkę większe, można je zawiesić na przykład za klamkę. Tak, ale on jest uroczy naprawdę. Dwa ubranka do wyboru, czerwone bądź zielone. Tu mamy renifery i powiem Wam, że te w Pepco czerwone, bordowe są ładniejsze, tańsze, te 40 zł, ale wykonanie daje dużo do życzenia, więc ja akurat polecam Wam te z Pepco. One w dalszym ciągu są. Tutaj mamy taką metalową dekorację, tylko na tym jest ubranko, 33 zł, identyczne kupicie bałwanki i reniferka i Mikołaja w Action, też tańsze. 45 zł Mikołaje, skrzaty 35. Tutaj widzę jakieś ptaszki. No i u góry macie bardzo dużo tych dekoracji. Ja nie podaję cen, bo możecie dać pauzę i zobaczycie, te ceny są duże, a towaru jest naprawdę mega dużo. Ja i tak tu siedziałam 3 godziny, więc wybaczcie. Po prostu pauza i ceny są na tyle widoczne, że myślę, że nie będzie z tym kłopotu. Fajny domek, 25 zł, ta złota choinka to też. Tutaj jakaś ładna kula, ale to chyba z drugiej strony ją tam zobaczę. Choineczka taka ładna, mała, 9 zł, tutaj świeczka 13, no i bałwanki 15, one są naprawdę duże i ładne. Jeżyki za dyszkę i sówka, ale tutaj za 30 zł coś się mieni. Lubię właśnie takie figurki, które mają gdzieś tam delikatny brokat, ale te czapy są przepiękne. Inna pozycja renifera, czy tam jak to woli, talerz, ale ładny talerz, 15 zł. Reniferki, konie, no jest tego dużo, naprawdę. 50 zł te kule, ale piękne. Tylko szkoda, że to nie jest, czekajcie, a jest pozytywka. No to duży plus. Wykonanie bardzo ładne, 50 zł jak na pozytywkę, to cena taka przystępna. Kolejne reniferki, tutaj macie fajne dodatki na tych czapeczkach, takie z brokatu śnieżynki. No i z tej strony też są te same rzeczy. Tutaj jakaś fajna ozdoba drewniana z dzwoneczkiem, 7 zł. No i lecimy dalej. O, 16 zł, zobaczcie. To jest naprawdę taniej niż najtaniej, bo w Teddy one chyba prawie 40 zł kosztują. Zobaczcie, jaka fajna ta figurka. Muszę przyjechać się w przyszłym tygodniu, czyli może jutro albo pojutrze. Chociaż nie, jutro nie, bo jutro mam kościół po południu. Rano pewnie jakieś nagrywki dla Was, przerabianie filmów, kościół. Nie dam rady, ale pojutrze chyba wybiorę się i zobaczę, co tam w tym Carrefourze jest. Choineczki, ale ładne, podświetlane. Tutaj macie dwie baterie AA, jak widzicie, 35 zł.
Fajny świecznik, ale nie ma ceny. Tutaj kalendarz adwentowy widzę 25. No i tutaj domki, które macie w Action tańsze, 35 zł. Choineczki 20 zł. One są naprawdę piękne. Mają bardzo ładne, ten śnieżek taki ładny jest. A tutaj jakie one są piękne, te choinki złote. One mają takie wykończenie złotego brokatu, 15 zł. Tutaj jest złoto, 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 złote świeczniki, złote świeczki, 5 zł. Takie długie, widzę tam 3 sztuki w zestawie. Ale te choinki są magiczne. Zobaczcie, jakby tak można było kupić co najmniej z 5, nie? Cudo. Kto lubi złoto, to proszę zostawcie komentarz. Patrzcie, jakie ładne miśki. Kielichy, no jest tego naprawdę dużo. Patera 13 zł. I tu widzę jakiś fajny metalowy świecznik. No, ciekawy, nie? 27 zł. Tutaj mamy za 13 zł. Bardzo fajna grafika, podoba mi się, bo to jest coś innego niż w Action, nie? Kule kolejne, tym razem szopka w środku, czekajcie, 48 zł, ale piękna kula. Już jak ładnie błyszczy i to jest pozytywka, no coś pięknego. Zobaczcie, jak ona jest wykonana. No i mamy Trzech Króli. Też ładne takie maskotki, które można posadzić pod choinką koło szopki. Nie widziałam w zeszłym roku. Tutaj są metalowe pojemniki Mikołaj i Skrzat. Tutaj jakieś takie choineczki, 5 zł. Fajne skrzaty, nie ma ceny, ale są naprawdę piękne. Takie inne od tych, co zawsze oglądam. Nie dość, że krata na nogach, czapka fajna, ubranko fajne. Ten też jest świetny, niebieski skrzat. Chyba niebieskich na nogach takich nie widziałam. Przepiękny. Kapcie jakie ładne, 35 zł z futerkiem w środku.
Przecudowne. No i lecimy teraz na dział kuchenny. Tutaj będzie szaleństwo, bardzo ładne kubki, ale zobaczycie świetną zastawę, paterkę cukierek. No tutaj Mikołaje z taką silikonową jakby pokrywką, 25 zł. Macie misia, bałwanka i Mikołaja. I mi chyba najbardziej podoba się ten Mikołaj. Zobaczcie, jaki fajny. Chociaż bałwanek jest fajny też. Ale Mikołaj jednak wygrywa. I przepiękne kubki. Cudowne. 15 zł. One mają takie delikatne wgłębienia, ale grafika szczególnie tu cudo. Choineczka, paterka 19 zł. Średniej wielkości. To będzie coś w stylu deserowego talerzyka. Mamy tutaj kubek, filiżankę i podstawkę za 35 zł. Bardzo ładny zestaw. Można komuś dać w prezencie. Zobaczcie. Podobna, jak nie ta sama, jest na łyżeczce w Sinsayu. Tutaj już macie gwiazdkę, też nawet spora i bardzo ładny jest ten talerzyk. 19 zł. No i ta paterka, ta laska cukrowa jest przecudowna, 50 zł. Gdzieś widziałam, ach, właśnie w Sinsayu widziałam zieloną, ale ta jest ładniejsza. Tutaj macie paterkę 150 zł. No i tutaj jest cała zastawa. Zobaczcie, cukiernica 26, talerzyk, choinka 15, kubki 25, kubki 11, pojemniki będą tutaj takie 38 zł z taką bambusową przykrywką, ceramiczne, talerze takie duże 27, tu zestaw dzbanek i dwa kubeczki 70 zł, no przepiękna zastawa i tutaj widzę kubeczki 17 i tam jeszcze pojemnik 23. Zobaczcie te zestawy, no piękne. Tylko cenowo tak bym zjechała co najmniej o połowę. <laughs> Wiem, że mam za duże wymagania, ale ja już tego tyle oglądałam, że po prostu niektóre rzeczy są dla mnie kosmicznie drogie. Jakbym miała tak kupić wszystko, ale bardzo ładna jest ta zastawa. Ciekawa jestem, jak Wam się podoba. Zostawcie komentarz. Za chwilkę jeszcze pokażę Wam poniżej, jaki ładny czajnik. O, patrzcie, to litrowy czajniczek świąteczny. Tutaj jeszcze jest taki większy talerz i większa ta choinka. 25 zł ten talerzyk. Tu macie 46 te duże i mniejsze właśnie 25. No przepiękne. One są zapakowane, więc można komuś dać w prezencie. Tutaj jeszcze jest taka podłużna paterka. No i te kubki są cudne. Jeden na drugi można, zobaczcie, włożyć 13 zł. I tak mnie kusił ten kubek, że jak będzie ten kubeczek, to chyba sobie kupię. 23 zł paterka cukierek i jest ładniejsza niż w Homli, bo w Homli były też, w Home były też, ale one były szklane. Zostawcie komentarz, jak Wam się podobał przegląd. Ja Wam życzę pięknej niedzieli, cudownego dnia. Dziękuję za komentarze, łapeczki, subskrypcje. Dla nowych osób zapraszam właśnie do subskrybowania kanału. Naciśnijcie dzwoneczek, wtedy będziecie zawsze na bieżąco z każdym przeglądem. A tutaj mamy nowe kubeczki na jarmarku, które Wam pokażę w dzisiejszym przeglądzie. Będzie druga część. Wczoraj były zespoły, były Andrzejki. Oczywiście ja nie byłam na tej imprezie do końca, bo byłam z mamą, z kuzynką, ale przede wszystkim byłam z moim brzdącem. A ta potańcówka była od 21 do 22. No co sobotę coś się dzieje, więc jak macie blisko i nie będzie zimno tak jak wczoraj, to warto się przyjechać, bo naprawdę to jest coś innego niż w domu. Ale jak macie daleko albo nie chce Wam się iść, to zawsze możecie do mnie wpaść na kanał i zobaczyć przeglądy. Tak więc kochani, zapraszam Was jeszcze dzisiaj do Action. Jutro będzie Pepco. Jeszcze raz życzę Wam cudownej niedzieli. Trzymajcie się, pa!